Kordian mówi, że znalazł jakąś studnię. Jest tego na lotnisku od groma. Wygląda, jakby miał taki noktowizor.
Będzie się działo jednak. Czy ty to widzisz?
No, wody jest. Ciekawe co pod wodą. sto pięćdziesiąt kilo, trzysta sześćdziesiąt. O, coś idzie. Wyszła kolejna. Dawaj je tu.
Można byłoby to też ten, sprawdzić.
O, panie, jaki syf. Robi wrażenie, nie? Robi wrażenie. Idzie. Jest, idziemy. Idziemy, widzowie. Jeszcze nie zdążyłem wstępu nagrać, a tu już zadyma, zobaczcie. E, zaraz będziemy w prawo skręcać.
Paliwa zaraz nie będzie.
Dojeżdżamy właśnie, no lepiej, żeby nie zabrakło nam tutaj w lesie. Słuchajcie, słuchajcie, jesteśmy na terenie lotniska. Będziemy dzisiaj szukać studni.
Tu w prawo?
Tak, tutaj. Dojeżdżamy na pierwszą miejscóweczkę, także zaraz się przekonamy. O, widzowie, lotnisko ma naprawdę potężną historię, jest tu dużo ciekawych miejsc. Nie tylko, jak się okazuje, do zorganizowania strzelanek. Eee, no, kurczę, zobaczymy, zobaczymy, co dzisiaj przyniesie dzień. Pierwsze miejsce niestety lipa. Kordian zapiął tutaj napęd na cztery, zobaczcie, czacha jest. Lecimy.
To jest potęga.
Zobaczcie, Kordian mówi, że tam jest napisane osiemdziesiąty maj, tak, czy jak? osiemdziesiąty rocznik i on mówi, że czterdzieści lat temu to to drzewo właśnie było takie i na tej wysokości to robili, tak urosło. A wy co myślicie? Ja obstawiam bardziej, że ktoś wlazł na drzewo i to tak wydziergał, no ale nie wiem. Ogólnie to pełno tu na drzewach różnych takich pamiątek, pozostałości po przodkach, którzy gdzieś tu bytowali niegdyś, wiecie, oznaczali swoją obecność, zaznaczali na lata, no. Kordian mówi, że znalazł jakąś studnię. Gdzie ty masz tu studnię? Ja mu mówię, chłopie, znam te rejony, tu nic nie ma. A jednak. <laughs> A jednak jest. Proszę, proszę. Jest tego na lotnisku od groma. No. Drugi punkt. I drugi niestety, no, nie do zbadania. Wygląda, jakby miał taki noktowizor.
Zobacz, zobacz jaką mam to.
Potrójna.
Kurteczka.
Piękna.
Altitude. osiem, osiem tysięcy.
Piękna, piękna.
To jest, to jest ten, yy, najwyższy, najwyższy szczyt, nie?
Ośmiotysięcznik, tak?
Jeden z najwyższych szczytów.
<laughs> Kolejna miejscóweczka też lipa tutaj przy blokach. Te dziury, no nieciekawie, nieciekawie. Tu magnesem nie rzucimy. Kordian mówi, że latem można by przyjść i ewentualnie zeksplorować, co tam w tych bunkrach jest. Bo tu jest ponoć chyba taki dwukondygnacyjny, nie wiem dokładnie. No, tej dziury nie znałem. Zobaczcie, jak blisko. Jesteśmy przy ruinach kotłowni.
No panie.
Też często, często tutaj bywałem na strzelankach, ale no.
Będzie się działo jednak. Czy ty to widzisz?
Uuu, ile wody.
Na złom się nadaje. Idealnie.
No, wody jest. Ciekawe, co pod wodą. O, ciekawie. Ciekawie.
Tu jest drugi. Także będziemy tu rzeźbić.
Oho. Oho. To jest taka sama płyta jak tam, na początku.
Tu jest...
Jakiś zbiornik na wodę, nie wiem co, co to było, czego to służyło.
Tu jest odpowietrznik jeszcze.
No dobra, dobra. Mamy pierwszą lokalizację, która wydaje się obiecująca.
Biorę mały magnesik, nie?
Ja też mam mały, zobaczcie.
Coś będzie wychodziło,
Dawno z tego magnesu nie korzystałem. Normalnie odzwyczaiłem się, mówię, jaki ten magnes jest mały. <laughs> A to ten mój pierwszy magnes trzysta sześćdziesiąt z D T K kropka P L, nie?
to będę lutował.
Dzisiaj bezpiecznie, nie, nie przesadzamy z siłą magnesów, bo nie wiemy, co na nas czeka na dnie, a wiecie, łatwo jest się przystać i stracić magnes przez głupotę. Także no, na spokojnie, na spokojnie. Zobaczcie, wracam do tego malutkiego magnesu. sto pięćdziesiąt kilo, trzysta sześćdziesiąt, no. Na taką studnię w sam raz będzie.
Dobra.
I co? Kto wrzuca pierwszy?
Do roboty, panie. Idź tam, ja tu.
Ty tutaj bierzesz tą dziurę, ja tą?
No do roboty, panie.
A, bierzemy się do roboty, no.
Do skrzynki wszystko włożyć, nie?
Jest pierwsza zdobycz.
O, ale flinta. To jest ten, C K M rosyjski. <laughs> Ciężki karabin maszynowy. <laughs>
Do rozsiewania gówna trzeba. No co, no nie ma co próżnować. Wydaje się, że jest bezpiecznie dla magnesów, także wjeżdżamy tutaj w konkretne bestie. Zobaczcie, mamy ciężkie sprzęty. Zobaczymy, czy teraz coś wyjdzie. Rozpoznanie zrobiliśmy, także przechodzimy do działania.
Tak?
Jakiś badziew wyszedł, no ale co to jest? No to cyk. O, coś idzie. Wyszła kolejna rura.
Naprawdę?
Ale potwór.
Ale pan...
Końca nie widać, ty. <laughs> O. No taki potworek, zobaczcie. Tutaj full syfu na tym. No ale nic specjalnego, no. Zobaczmy, co tutaj u kolegi mojego.
Nie wiem, czy nie spadł. Sam grunt, nie? Nie wiem, co to. Wiadro?
Uuu.
Ale jakie zasyfione, nie?
Dawaj je tu.
Uwaga.
Wiedziałem, kiedy przyjść, zobacz, ale coś się zadziało.
Ja cię, takie wiadereczka. Śmieszne, nie? W ogóle, co? Jak śmierdzi.
No.
Ja pierdzielę.
No właśnie takie rzeczy się wyciąga głównie ze studni. Wiadra chyba najczęściej i garnki wychodzą, jak oglądałem różne filmy na YouTubie, nie?
Tu jakiś leży fant, ale zobacz, na zewnątrz. <laughs>
No i to są dowody chyba na to, że ktoś tu wcześniej już łowił, nie?
Tak, tak.
Kurde.
Wyłowione jest.
Było łowione, skoro fanty widzicie pod nogami, które przypominają patyki, przypadkowo łapiemy na magnes, no... No to niestety tak to jest. No i coś wyszło. Coś wyszło. Coś wyszło. Ale co to? Jakby nie wiem. Lampa tutaj, mocowanie takiej lampy? Nie mam pojęcia. I co? Wyciągaj ten magnes i idziemy dalej, no.
Gdzie teraz?
No następne miejsce, słuchaj.
A gdzie masz miejscówę?
No na pewno jest ta jedna studnia, wokół której no trzymam, tutaj pokrywam ogromną nadzieję, że coś będzie. No jak nie ta studnia, no to jeszcze jakieś się trafią po drodze.
Hmm. Jest coś tam ciągnę, nie? Ale powiem ci, że jeżeli chodzi o fanty, to tutaj sam beton jest.
No przeszukane to widać. Przeszukane.
Nie wiadomo dokładnie, nie? Co tam jest.
Ubiegli nas, no ubiegli nas. Widzowie, jeśli ktoś z was, kto to ogląda, macie jakieś informacje, gdzie jeszcze moglibyśmy poszukać, dajcie znać w komentarzu, albo może jak ktoś z was już tu był, albo ktoś gdzieś w innych rejonach tutaj naszych stargardzkich gdzieś coś operował z magnesami, też zostawcie wiadomość, to wiecie, zawsze wieść się będzie niosła i będziemy więcej wiedzieć, gdzie jeszcze warto pojechać sprawdzić, gdzie nie. No i tak to wygląda. <laughs> Szału nie ma. Także no co, no. Idziemy dalej, idziemy dalej, bo coś, e, taki największy smaczek tego odcinka to czeka na nas. E, to jest taka studnia, która, no, w której pokładam wielkie nadzieje, że tak powiem. E, no bardzo ciekawa, bardzo głęboka, fajna, murowana studnia. Ona jest mniej więcej tam. Także idziemy w tamtym kierunku.
Można byłoby to też ten, sprawdzić.
No to zaraz sprawdzimy.
Zeksplorować, nie?
Bo tu co? Tu widać tylko ten stary materac. Jakiś, jakiś badyl.
Chodź z tej strony sobie, chodź z tej strony sobie zobaczysz, nie?
No.
Tu będziesz widział w ogóle cokolwiek, bo tu tak to tam nic nie widzisz, no za bardzo.
O! Zobaczymy, czy coś tu będzie widać ciekawego.
Wszedłby, ale...
No jakichś skarbów to tu nie widać. <laughs>
Na tym siłowniczku bym sobie tam tutaj ten, mógł się spuścić, ale pod, a, wiesz, ale tak kurna ręcznie podnosić się tutaj to nie za bardzo. Za dużo mocy bym stracił.
Nie, to nawet nie ma po co schodzić, zaglądać tak naprawdę.
Nie, no nie ma co.
Nic tam ja, małe to jest, no rzeczywiście tu więcej widać.
No zobacz, to co mogli, to już ukradli, zobacz, nawet tu złom, tu odłamali z boku nawet kawałki, wszystko to pokradzione. Co tylko można, nie?
No, puściutko. Puściutko. Ech. Czyli to mamy z głowy. Wracamy na lotnisko. Ostatnio niestety słońce szybciej zaszło i po prostu nas pogoniło. Jeszcze byłem po chorobie, to jakoś za bardzo się nie czułem. Także wróciliśmy w poszukiwania studni. Udało się zlokalizować pierwszą. Robi wrażenie, nie? Robi wrażenie. Zobaczcie, jak sobie przerobiłem futeralik na latareczkę Armyteka <laughs> do noszenia tutaj mojego małego magnesika. Dlaczego mały? O tym mówiłem już wcześniej. Najpierw idzie lekki magnes na próbę, aby czasem się nie okazało, że gdzieś przywrze, nie wiem, jakieś rury, wiecie, do czegoś nie wiadomo co jest na dnie i byłby przypał.
O panie, jaki syf, kurwa. Grubo, grubo.
No zobaczymy, zobaczymy.
Opony będziemy wyciągać.
Zobaczymy.
Ja na razie nawet nie rozkładam magnesu, zobaczymy co tu się wyżej.
Dobra, lina zabezpieczona. Płyciutko.
No co ty, to, to, to. Nie, nie ma sensu, bo to jest zalane tylko teraz. A tak to chuj. No masz żelazo, patrz. Po jednym rzucie już masz żelazo. Nie?
Ramka od radia.
No i super.
Chyba. Albo nie wiem, co to... Nie, chyba coś innego. Dobra, patrzymy dalej.
No pa, pa, jeszcze.
Powiem ci, że mogłoby być.
No skarby lecą.
No i takie drobne śmieci wychodzą, jak widać. Nic szczególnego. Idzie. <laughs> Razem z tym badylem. Pięknie. <laughs> Kurde. Co to jest za klapa jakaś? Czego to? Pewnie gdzieś od auta jakiegoś.
Co?
Czemu ja się tak zmęczyłem, powiedz? Co?
Tyle skarbów tutaj powyłaziło stąd. Szału nie ma. Kordian pakuje to i...
Choinki nie będzie.
No, choinki nie będzie. <laughs> Koniecznie dajcie znać w komentarzach, jeśli coś e, wiecie, wiecie o jakichś studniach, o jakichś takich ciekawych miejscach, gdzie możemy zanurzyć nasze magnesy. Sekcja komentarzy jest dla was.
Bele najważniejsze, kurczę.
Kordian się śmieje, że bele chociaż fajne znalazł. <laughs> Bo dzisiaj nic, nic, żadnego helmuta, żadnej flinty, ani pieniążka nawet radzieckiego.
Nic, nic, ale nie, bu buteleczki są yy, rosyjskie.
No buteleczki, buteleczki na oko wynalazł, jak chodziliśmy po lesie, a tak to pucha, pucha. Piszcie komentarze, dawajcie znać nam o kolejnych miejscówkach, może takich, wiecie, bardziej rzecznych, ale jeśli macie jakieś wieści na temat studni, bardzo chętnie bym się w nią zanurzył, że tak powiem, także no to jest temat cały czas do zbadania.
To, to jest więcej niż pewne, że będę dalej w to grał. Nawet kiedy mówią o nas źle, Na mordę kuda. To ja i moja grupa idziemy po swoje. Każdy z nas wie, w którą podążać stronę.